Przepychaczka do toalety? Jesteś królem kibelków. Weź zjedz sobie jajecznicę, bo ci palma odbija. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Cześć, hej yo, ja jestem Paweł Malinowski, widzicie?
Widzisz mnie?
To ja, Paweł Malinowski. To wcale nie jest udawane, to jestem naprawdę ja na żywo. Nadaję na żywo prosto ze świata Among Us, bo są, słuchajcie, pluszaki, figurki i inne kolekcjonerskie przedmioty właśnie związane z grą Among Us, które wam dzisiaj pokażę. Ale, bądźcie czujni, bo podczas filmu powiem, jak można zdobyć te figurki. 3 osoby wygrają z YouTube'a, 5 z Instagrama, więc oglądaj film do końca, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. No i co? Let's go! Aha! Podczas filmu będę również przechodził własnoręcznie zrobioną mapę Among Us. Wow, widzę, że jest aż 16 figurek do zebrania. Są jakieś 4 rzadkie. Bardzo ładna jest ta różowa księżniczka. I otwieramy. Najpierw zaprezentuję te figurki oraz pluszaki, wszystko, a następnie zrobię wielką bitkę tychże właśnie postaci z Among Us. No niezły, niezły, to jest chyba bakłażan. Kto nie potrafi stać, jest impostorem. Dobra. Tutaj jakiś ninja. Hyc! Będzie chyba szybciej, jak je wycisnę, o tak. O, jest różowa księżniczka! I co? Przepychaczka do toalety? Co my tutaj mamy? Jest jakiś diabeł. Zielony ogórek, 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 garniturek. <gasps> To jest ślimak, ślimak, ślimak. On potrafi stać na ogonie? Nie potrafi. Oj, on chyba będzie impostorem. Ale dostanie koronę, o. A do korony bardzo pasuje papier toaletowy. Jesteś królem kibelków. Teraz te różowe. O, te piękne kwiaty we włosach. O, co? Nie potrafi stać? Nie, okej, stoi. Śnieżno-biały. Jemu założę czapkę wikinga. Bęk. Pomarańczka. Ninja. Iu! Znam lepsze ciosy, ej, ej. Królowa, ledwo, ledwo ustała królowa, patrzcie. O nie, Martyna, co ty tutaj kombinujesz? Weź zjedz sobie jajecznicę, bo ci palma odbija. Tutaj piękne single paki, patrzcie. Jest pan Kostka. Diabeł, którego przed chwilą też trafiłem w paczce. Gościu już jest z jajkiem na głowie, to jest chyba kolega Martyny. I tajemniczy detektyw w kapeluszu. O, jaki złowieszczy kruk. No i ninja, którego też przed chwilą trafiłem. Nie będę ich otwierał, bo widzicie, że to są te figurki, które mam tu. Były małe figurki, teraz figurki giganty, figurki giganty. Odpakuję fioletowego, bo on będzie stał u mnie na biurku. Trochę przypomina tego, ale jakby był wściekły, że na przykład jest głodny, dlatego wytyka ten jęzor. Ej, nie widziałem tego, tutaj są jeszcze dodatki jakieś, łapska. Okej, wyjmę go. A, to są jego łapska. Raz, dwa i ściągam osłonkę z języka. Ona była, żeby sobie nic nie zrobić, ale ja będę ostrożny. A zamiast tej pięknej, czerwonej, świątecznej czapki mogę mu ubrać ten malutki hełm wikinga, jak on wygląda teraz.
Wygląda jak taki bobas. Figurki są jeszcze dostępne w trójpaku oraz pięciopaku. Oh yeah, oh yeah. Dobra, moi drodzy, to już czas na przedstawienie zasad rozdawki. Wygrywają 3 osoby na YouTube, na Instagramie wygrywa aż 5 osób. A co trzeba zrobić? Na YouTubie napisz w komentarzu, którą zabawkę chcesz najbardziej, no i zostaw łapkę w górę. A na Instagramie polub i zapisz moje zdjęcie z maskotkami Among Us i udostępnij je na swoim story. Następnie napisz w komentarzu, którą zabawkę chcesz. Oczywiście wysyłka na mój koszt, więc o to się nie martwcie. A od dzisiaj przez 3 dni do każdej przesyłki zamówionej na chomiksphere.pl dołączam gadżety z Among Us. Wystarczy, że przy zamówieniu wpiszesz Among Us w miejscu na kod promocyjny albo w opisie zamówienia. Zasady rozdawki napisałem również w przypiętym komentarzu. Witajcie, witajcie, to jest specjalna mapa stworzona przez Pawła Malinowskiego. Zobaczcie, jaka głupia mapa. Co to ma być, jakiś stolik? Jakiś kabel? Szafa? Among Us tak nie wygląda, no ale okej, przejdziemy tę mapę. Prawda, O, jeden już chyba wyszedł z gry.
Nie, ja tylko się potknąłem. <laughs>
Coś za dużo tych potknięć, wylatujesz z gry. Okej, moi drodzy, przyjrzyjcie się teraz tym graczom i zgadnijcie, a raczej spróbujcie zgadnąć w komentarzach, który z nich jest impostorem. Ja wiem, że w prawdziwej grze są trochę inne zasady, ale to jest Among Us w prawdziwym życiu.
Among Us w prawdziwym życiu? A, figurki dostępne w najlepszych sklepach. Musimy się rozdzielić, tak, musimy się rozdzielić, musimy się rozdzielić. Zielony, zielony, chodź! Mamy tutaj jakąś misję do spełnienia. Idę, idę, idę. Dobrze, że jestem w drużynie z zielonym. Ja mam zielone coś na głowie, on jest zielony, na pewno się dogadamy. Na pewno nie jest impostorem. O co tutaj chodzi? Jest jakieś krzesło, jakiś stolik z jakimś jajkiem i jakimś papierem. Przestań mówić cały czas jakimś, bo to robi się trochę dziwne. Wydaje mi się, że misją jest podniesienie tego delikwenta z powrotem na krzesło, aby mógł zjeść swoje śniadanie. Chodź, chomiku świrze, chodź. Opsa, hopsa, hopsa, hopsa.
On chyba nie jest głodny.
Popatrz zielony, popatrz zielony, udało mi się. Chomik świr już sobie siedzi na krześle. Trochę jakiś płaski, chyba go ktoś zwalcował. Zaraz będzie wcinał swoje śniadanko.
Chomik świr! Zapraszam do mojego sklepu.
Troszeczkę mnie rozwalcowało. <laughs>
Uhuhuhu. Dzięki za pomoc, fioletowy. Mam nadzieję, że nie zginiesz w tej grze.
Ja też mam taką nadzieję.
Ej, a gdzie się podział zielony? Gdzie się podział zielony?
<laughs> Nikt nie dowie się, że jestem impostorem. Hej, siemanko! Mogę wam jakoś pomóc? Właśnie skończyłem z kolegą jedną misję, udało się nam. Jesteśmy mistrzami. Tak, a gdzie twój kolega? Poszedł siusiu. Aha, no to okej, w takim razie.
Tak, potrzebujemy pomocy, aby znaleźć jakieś narzędzie do wyciągnięcia tego dziwnego gwoździa z krzesła. To jest misja, moi drodzy.
Może spróbuję przepychaczką.
Ani drgnie.
Wiesz co, zielony? Wydaje mi się, że to łóżko jest przesuwalne. Widzę tutaj przesuwalną część.
O tak, ono na pewno jest przesuwalne, przesuńmy je. Okej, chłopaki gotowi? Na 3, 4. 3, 4. Ej, chłopaki, dlaczego nie przesuwacie? Oj, oj, przepraszam, przepraszam, po prostu jeszcze raz odliczaj. Okej, raz, dwa, trzy. Wow, tutaj na pewno coś jest. Wyczuwam to. Jestem księżniczką na grocho dinozaurze. Jednak nie. Coś mi się wydaje, że muszę ci pomóc. Oj tak, zielony ogórku, proszę, pomóż mi. O nie, ona chyba się domyśla, że jestem impostorem. Próbuje mnie uwieść, żebym jej nie ubił. Teraz wszyscy zebranie, teraz, teraz! Wołam zebranie, bo stało się coś dziwnego.
Co takiego się stało? I czemu jest was tylko czwórka, a nie szóstka?
O nie, jest nasz tylko czwórka, a nie szóstka?
Uuu,
W takim razie musimy na kogoś zagłosować. Ja chyba wiem, kto jest złym impostorem. Rogi nie rosną od robienia dobrych uczynków.
Gościu, co ty gadasz? Co ty gadasz, gościu? Ja tam się nie odzywam.
Dobra, głosujmy!
Okej, głosujmy. Raz, dwa, trzy. I po co ja pomagałem dziś staruszce wnieść zakupy na 10. piętro, skoro i tak uważają mnie za złego? Uuu. Dobra, trzymajcie się razem i bądźcie czujni. Impostor dalej jest wśród nas. Podejrzewam, kto to może być, ale nie będę. No wiecie.
Właśnie, lepiej teraz nic nie mówić.
Spójrzcie, jakie ogromne. Mają tak na oko z 35 cm i widzę tutaj, że są do zebrania 4 takie. Zobaczmy, tutaj one są przedstawione. Taki piękny niebieski, czerwony, którego mam, pomarańczowy, no i fioletowy. Nie będę tego otwierał, bo może ktoś z was właśnie będzie chciał jednego z tych pluszaków. Przecież wszystko widać jak na dłoni, a teraz widzicie pluszaki w rozmiarze średnim. Ten jest mój ulubiony, już go sobie odpakowałem, metkę oderwałem, ale moi drodzy, spójrzcie na tą piękną, różową OMG. Z tej serii również są 4 pluszaki do zebrania. I pamiętaj, jak będziesz pisać, którego pluszaka chcesz, napisz, czy to ma być duży, czy średni, czy mały, bo teraz pokażę wam małe pluszaki Among Us. Jest ich 6 do skolekcjonowania, czyli więcej niż tam. I moi drodzy, to nie jest tylko pluszak. On jest też brelokiem. Można go na przykład przyczepić do tornistra, tak, do plecaka, ewentualnie do kluczy, żeby pilnował. Okej, kochani, zaraz ostateczna walka Among Us w prawdziwym życiu, ale przypominam, że 3 osoby, które napiszą w komentarzu, którą zabawkę chcą najbardziej, mogą wygrać właśnie to, co napiszą. Nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Wybiorę 3 zwycięzców z komentarzy YouTube oraz 5 zwycięzców z komentarzy w Instagramie. Tam wystarczy, że polubisz i zapiszesz moje zdjęcie z maskotkami Among Us, udostępnisz je na swoim story i napiszesz w komentarzu, co chcesz wygrać. Wysyłka na mój koszt oczywiście. Powodzenia!
Dobra, wracamy do swojej sprawy.
O tak, wracamy do swojej sprawy.
Ja to mam nie lada zadanie. Jest tutaj jakaś szafa, to chyba serwerownia. I całkiem przypadkiem jest tu również kabel, pewnie trzeba go umieścić tutaj. Bu, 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 bu. Tak jak mówiłem, tak zrobiłem. A co kryje się w szafie? Wow, co kryje się w szafie? To uchwyt na telefon z najpotężniejszym emblematem, czyli chomikiem świrem. Wow, muszę taki mieć. Gościu, przecież masz, a jeśli ty też chcesz taki uchwyt, to znajdziesz go wiesz gdzie, nie? Wiesz gdzie.
Na chomiksphere.pl.
Księżniczko, poczekaj na mnie chwileczkę, muszę tylko pomóc koledze. Jasna sprawa, fajnie, że jesteś taki uczynny i dobry. Uczynny, dobry i najlepszy. Oj tam, oj tam. Może jestem trochę zły, ale przynajmniej zostawiam łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i tego typu rzeczy.
OMG! Emblemat z chomikiem świrem jest taki piękny. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi.
Dokładnie to byłeś najszczęśliwszym graczem Among Us na ziemi. Muszę po sobie posprzątać. Wcześniej Paweł zebrał ciała i wcale nie musiałem sprzątać. To szafy, cyk i zamykamy. Forever.
Hej, zielony, zielony! Szybko, coś znalazłam!
Idę, idę, idę już, idę, idę, idę.
Popatrz, oprócz kombinerek znalazłam coś niesamowitego.
To chyba legendarne starożytne tatuaże, chomik Sfir.
Tak, to właśnie one. Zaraz sobie przykleję jednego na czole i pójdę tak w pierwszy dzień szkoły z chomikiem świrem na czole.
Nie wiem, czy to najlepszy pomysł, ale na ręce spoko.
Ej, a dlaczego przyszedłeś sam, a twoja szczotka toaletowa ma na sobie dziwne coś? No nie jest to, no wiesz, nie jest to co, to jest coś innego!
Nie, to wcale nie to, co myślisz, Consuela.
Hua!
Zebranie!
O nie, jest was tylko dwóch. Co się stało?
Ja głosuję na różową. A ja głosuję na zielonego, bo ma troszeczkę krwawy swój przepychacz do kibelka.
Bardzo dziwne, bardzo dziwne. Wygląda, jakby kogoś tym uderzył w łeb.
Właśnie o to chodzi, uderzył kogoś w łeb.
Wcale nie, po prostu malowałem farbami.
Okej, okej. No to w takim razie remis.
Nie, nie może być to remis, nie może być to remis.
Jak to nie może, jak może?
Oh my god, muszę uciekać!
Nie uciekniesz mi.
Może jestem ślimakiem, ale dosyć szybkim.
O,
Nie uciekniesz przed losem. O nie, co to jest?
Zwycięstwo! Wreszcie spokój. Mogę zjeść kolację z moim ukochanym chomikiem Sfirem. Chomik Sfir! Om, nom, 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 nom.